W internecie nigdzie nie znalazłem filmiku o takich przystawkach. Chodzi mi o to, że przystawka, jak była nowa, 4 razy zaciągała. Teraz już ona jedynie w ten sposób zaciąga. No i owszem, trzyma, jakby nie patrzył. Ja ją kupiłem, tak jak kiedyś Wam mówiłem, za 70 zł przez jakąś stronę czeską. Teraz można kupić chyba za 90 zł, ale nie ma tutaj możliwości zwalniania tego guzika. Jest taka gumeczka, ogonek i tym ogonkiem to podciągamy. Nie ma tej sprężynki tutaj tego odpowietrzania. Takie coś to jest jakieś nieporozumienie. Ona ma działać dokładnie tak. Przyłożę. Raz, dwa, trzy, cztery i już ma trzymać. I zaraz Wam pokażę, jak to osiągnąć. W tej przyssawce w tym momencie nie ma takich dwóch rzeczy. To jest taka gumeczka i kawałeczek plastiku. Chińczycy, jak to składali, nie powiedzieli im chyba, jak to dokładnie złożyć. Każda przystawka ma taką pompkę w środku. Pokażę Wam, jak to wygląda zupełnie od środka. Tam jest dziurka na samym końcu i tą dziurkę trzeba tą właśnie gumką delikatnie zaślepić. Chińczycy, zauważyłem, że robią to w taki sposób, że najpierw wrzucają tą podkładkę, a potem idzie ta gumka. Moim zdaniem jest to błąd, ponieważ ta gumka ma jak najbardziej zasłonić tamten otworek. I powinno to być w tej kolejności, że najpierw wchodzi gumka. Popatrzmy na swoją gumkę, w którą stronę ten środek, ten środkowy języczek bardziej się wychyla. I tak jak on się wychyla w tą stronę, to tym wychyleniem do spodu, żeby jak najbardziej przycisnąć to. Już Wam to dokładnie pokażę z bliska, jak to będzie szło. Cyk. Ja to włożę tak. Patrzę na swoją gumkę. Wezmę ją delikatnie, przetrę, bo jest troszkę przyplucona. I wkładam ją. U mnie jest w miarę równo, więc bez różnicy jak ona będzie, po prostu ma się znaleźć na spodzie.
Obojętnie jak. I teraz kolejna rzecz. Ta podkładka, obojętnie jak. Do wyciągnięcia zastosowałem coś takiego. To jest zwykła elektroda. Młotkiem ją troszkę sklepałem na końcu, żeby zrobić taki ostry ten czubek i ten czubek zgiąłem. To mi pozwala ewentualnie później wyciągnąć to. Tutaj mogę tym czymś sobie to wepchnąć. Nie ma znaczenia, jak ja to będę wbijał. Ma się to znaleźć zupełnie tam na końcu. Widać? I jak to będzie w taki sposób, to pompka będzie działać. Pompkę należałoby też dokładnie wyczyścić papierem z całego syfu. I fajnie by było, oczywiście nie będę polecał, bo powinno się spryskać to czymkolwiek, co nie spowoduje, że ten tłoczek, ta gumka za chwilę napęcznieje. Ja do tego używam silikon sprayu. To jest do uszczelek samochodowych, no ale spokojnie mogę sobie spryskać tłoczek. Mogę sobie prysnąć tam do środka troszkę. Wkładam i to jest wszystko. To już tak łatwo nie wyjdzie. No i teraz ciekawostka. Raz, dwa, trzy. Widać? 4. To jest płytka bardzo gładka, ale tutaj obok mam dla porównania płytki chropowate i na chropowatej też trzyma. Widać? Jedną ręką byłbym w stanie to zrobić. Mam nadzieję, że komuś się kiedyś ten filmik przyda. Naprawicie sobie swoją pompkę i będzie działała.